Czy w Szczecinie zaczyna się kryzys, czy to tylko falstart? Po czterech kolejkach Pogoń ma zaledwie cztery punkty. Kibice domagają się wzmocnień, a właściciel klubu apeluje o spokój. Pogoń Szczecin nie może złapać rytmu na starcie sezonu P K O Ekstraklasy. Po czterech meczach i teoretycznie sprzyjającym terminarzu, na koncie ma cztery punkty. Zwycięstwo cztery do jednego z Motorem Lublin i remis jeden do jednego z Bruk-Betem Termalicą Nieciecza to jedyne pozytywy. Reszta to bolesne porażki, jeden do pięciu z Radomiakiem i jeden do dwóch z Arką Gdynia. Właściciel klubu, Alex Haditaghi, który jeszcze niedawno zapowiadał walkę o mistrzostwo lub wicemistrzostwo oraz solidne wzmocnienia, dziś musi odpowiadać na coraz ostrzejsze komentarze kibiców w mediach społecznościowych. Po przegranej w Gdyni Haditaghi zabrał głos. Zaapelował o cierpliwość, podkreślając, że rozegrano dopiero cztery mecze i trzeba powstrzymać panikę. Zapewnił też pełne poparcie dla trenera Roberta Kolendowicza i całego sztabu, dodając, że wielkie projekty wymagają czasu. Biznesmen przekonuje, że klub wciąż działa na rynku transferowym, ale nie zamierza kupować zawodników w pośpiechu. Pracujemy dzień i noc, by znaleźć odpowiedniego piłkarza, deklaruje. Kibice Pogoni muszą więc zdecydować, czy uwierzą w plan właściciela, czy presja na wzmocnienia będzie rosła. Czy w Szczecinie faktycznie jest czas na spokój, czy też nadciąga gorące lato transferowe? Odpowiedź poznamy w najbliższych tygodniach, gdy okaże się, czy Pogoń wzmocni się na tyle, by walczyć o czołowe miejsca w lidze.